Cześć, tutaj Wolfixx. Witam was w tej specjalnej grze, o której mówiłem. Jest to gra Mythos. Tak, jest to gra yy, M M O wykonana producentem gry jest Hanbit Soft. Yy, gra z dwudziestego ósmego kwietnia tego roku. Gatunek gry jest C R P G. Jest ona, jest ona darmowa. Jest, jak widzicie, jest w polskiej wersji językowej, co jest bardzo, uważam, fajne i przyjemne. Po prostu gra się tak lepiej. Jest ona wykonana w konwencji hack and slash, czyli podchodzi pod tytuł takie, znaczy największym chyba znanym tytułem, czyli Diablo dwa. Chyba każdy kojarzy Diabełka, a więc jest to gra tego typu, tak. Po, a, g-, akcja gry jest umieszczona w magicznym świecie Uld. Tak, czemu Shingana nie ma? Ponieważ yy, miał inne sprawy na głowie i powiedział, że nie ma za bardzo czasu kręcić ze mną teraz Mythosa, bo musiałby go jeszcze ściągnąć, czekać na update'y i tak dalej. Więc powiedział, że mam sam kręcić, no i kręcę. No a więc też mam konto, y, więc się logujemy, login, tak, tu mamy listę światów, konto, hasło, wiadomo. Mamy świat tutaj, y, niemiecki, francuski, turecki, angielski, no my oczywiście wybieramy polski. Wpisuję swoje konto, jak zwykle nie było przez normalnie, to ktoś mi zajął już. Tu hasło, dobrze. No i niestety musimy wpisać tutaj hasło dodatkowe, na początku wybieramy. No więc teraz zrobię krótkie cięcie i po tym haśle dodatkowym, jak już swoje wpiszę, to wracam za moment. Tak, już jestem, wpisałem to hasło. To hasło dodatkowe polega na tym, iż jest to zabezpieczenie naszego konta. Kolejne, te cyfry, które tam są, są generowane losowo i musimy mieć sześć znaków, czyli sześć cyfr wpisać. No dobrze, to się ogrze. No tu mamy, jak widzimy, tu mm, premię ras, czyli do czego dodaje nam dana rasa, bo tu mamy rasy. Opis klasy, Nimortis, tutaj mamy opis tej klasy, a tu opis tej rasy. Jakie mamy rasy do wyboru? Jest to Gremlin, jak widzimy mały. Jego atrybuty to siła dwadzieścia trzy, zręczność dwadzieścia dwa, witalność dwadzieścia trzy, mądrość dwanaście. Kolejnym jest Satyr. Oj, to się nie wczytał jeszcze. O, jest już. Jest to Satyr, siłę dwadzieścia jeden, zręczność dwadzieścia, witalność dwadzieścia pięć, mądrość czternaście. Tak, tak wygląda Satyr. Kolejną klasą postaci jest człowiek. No wiadomo, jak w każdej grze M M O, ra-, raczej wszędzie jest człowiek. Tu mamy opis rasy, tak ten. Siła ma dwadzieścia trzy, zręczność osiemnaście, witalność ma bardzo dużą dwadzieścia siedem i mądrość dwanaście. Kolejną rasą jest cyklop. Dosyć taki przyjemniaczek, taki pudzian duży. No, siłę dwadzieścia pięć, zręczność dwadzieścia, witalność dwadzieścia pięć i mądrość dziesięć. Jak widzimy, nie jest zbytnio mądry. No.
No dobrze, to tyle o rasach. Jakie mamy klasy postaci? Nimord, czyli tutaj jest groźnym przeciwnikiem. Yy, głównie Nimord polega na yy, walce, w, walce wręcz, tam podkładanie jakichś tam chyba bomb, nie bomb, nie, możemy przywołać swoje stworzenia, tego typu rzeczy. Dobrze, dalej mamy piromantę, no, czyli jest to taki mag. Jak w każdej grze M M O jest zawsze jakiś magik, tak więc to jest piromanta. Sama nazwa wskazuje, że włada on ogniem, tak, i włada on właśnie ogniem. Yy, o, cyklop ma dużą mądrość. Chwilę, tylko coś sprawdzę. No i widzę, że najlepiej gra satyr ma dużą mądrość, a to chyba przydatne. Dobrze, kolejną klasą postaci jest technolog. Jak widzimy, nietypowe może, bo on ma strzelbę. I tak, z tej strzelby strzela. Oczywiście jest to coś tego typu jak łucznik, tylko po prostu on jest wyposażony, wyposaż-, wyposażony, przepraszam, w strzelbę. Więc raczej musi mieć dużą zręczność, zobaczymy, kto ma największą. O, no, o, Gerwin ma dużą. Aha, no dobrze. To zrobię może jakąś klasę postaci, ja sobie zrobię Nimorda, tego przyjemniaczka, co walczy mieczem, ogólnie taki siłacz. Powinien, powinien mieć dużo siły, więc kto ma najwięcej? O, Satyr, no więc weźmiemy jego. Tak więc y, rasę weźmiemy jako cyklop, klasę postaci Nimord. Dobrze, mamy oczywiście też wybór płeć, mężczyzna, kobieta. I ozdoby tu kolor skóry wybieramy, może wezmę ten. Twarz jaką, no tu widzimy, mu się zmieniają jakieś znaki. Tu na twarzy. Co by tu, nie wiem, weźmiemy to, fryzurkę. Aha, to on nie ma fryzury, tylko ma wąsy. Dajmy mu jakieś ciekawe, a może bez. Kolor włosów, y, nie ma włosów i akcesoria to się zmienią mu rogi, o, widzimy właśnie. Ma taki, ma dwa, tu takie, tu taki, tu bez jest, a tu ma połamany. My weźmiemy chyba tą opcję, ja wezmę sobie tą, o, to mi się podoba. Dobrze, i nazwę postaci oczywiście wpisujemy. To będzie Wolfixx. Pewno mi zajmą, ale dobra. Jak więc tu wybieram rasę, klasę postaci, płeć, tu ozdoby swoje. Tutaj dużo, dużo tych ozdób nie ma, więc zabawy nie jest dużo roboty przy tym, żeby się męczyć, o, bo tak nie wygląda fajnie, a tak, tak, a tak wygląda fajnie, więc wybieramy, jest tego mało, więc nie ma co dużo na tym główkować. Dobrze, jeśli ktoś chce, chce przeczytać, niech sobie czyta tutaj, a my wejdziemy do świata. Uuu. Ech, zawsze ktoś mi zajmie, nie? To wejdziemy przez dwa iks. O, tak widzę, widzimy tu loading, jest w walce, otrzymamy zbyt wiele ciosów, zakup lepsze zbroje, lepsze, dobra. No. Jak widzimy, już jest powoli widok hack and slash, typowy dla tych gier. Tu widzimy jakieś zbliżenie, tu chyba mamy jakieś, tu mamy ogólnie porady. Chwila, nie mogę się jeszcze ruszyć.
Tak, fajnie, pokazuje mi. No super, cieszę się też. No i zaczynamy. Y, czym chodzi... O, czym chodzimy w tej grze? Możemy chodzić wsadem tak zwanym, W A S A D, wsadem po prostu, lub po prostu trzymamy y, lewy przycisk myszy i po prostu chodzimy tam, gdzie chcemy. Tak, prawy przyciskiem myszy, bo mamy to, mamy jakieś magię, on ma taką na przykład, jakieś szybkie cięcie. Tak, tutaj ustawiamy sobie, jaką chcemy magię. Podstawowy atak to będzie at-, oj. I będzie po prostu atakował, prawym to robimy. Ja na przykład biorę tą i prawym mam już tą magię, wybieram. Mamy oczywiście, jak widzimy, pasek życia, tu czerwone kule i manę niebieską, to wiadomo już, o co chodzi. Mamy oczywiście tutaj pasek, na który wkładamy swoje umiejętności, jak i różnego rodzaju mikstury. Na przykład pod jedynką mam tu miksturę leczniczej żywotności, tu mam manę i tu mam, yy, to jest to samo, tak. I tu mam właśnie tą magię, o, na trójce. Dobrze. Tu mamy, tu mam jakiś czat, jest świat ogólny, lokalny, drużynowy, gid-, y, gildia, szukaj. Dobrze. Y, tu mamy ukryj listę ikon, kartę postaci pod C, umiejętności K, osiągnięcia, dziennik misji, rzemiosło, atlas map, lista znajomych, gildia, zespół Lameto, nie wiem co to, ranking, sklep z przedmiotami, plecak, do, dopasow-, dopasowywanie drużyn i pomoc dla początkujących, to chyba nam się przyda. No i escape, i tu mamy ustawienia głównej gry, tak, tu wylogować się, żeby wyjść z gry, opcje i tak dalej. Mamy oczywiście tutaj minimapę i takie wykrzykniki, to znaczy, że mamy na przykład u niej mamy jakiegoś questa. I tu mi się zresztą poka-, a, sterowanie. No i tu mamy ładny opis sterowania. To jest interfejs, tu mamy wszystko opisane. Może to szybko przejadę, to sobie ktoś zastopuje. Tak, tak, tak. No dobrze. B. Pod B mamy ekwipunek, mamy tu nasze przedmioty, możemy je przesuwać. Dobra, to tu położę, mamy składniki i, i net cafe, nie wiem co to. Ale mnie klatkowanie mam, proszę państwa, nie wiem czemu takie duże. I robię szybkie cięcie, ponieważ mam bardzo dużo klatkowania, za chwilę wracam. Dobrze, jestem z powrotem, mam nadzieję, że klatkowanie mi spadnie, o jednak nie. Nie wiem czemu mam takie naprawdę duże, mnie to tak denerwuje to. Dobrze, podejdźmy do tej typiary, mam tu jakiegoś questa. Wolfixx, lubisz polować, bla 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 bla. No i możemy questa odrzucić, jak i przyjąć. No P D mamy trzydzieści cztery, jak już mam pierwszy level, warto brać wszystkie questy, bo nie sobie się następnego miasta.
Tak. I udaj się w kierunku, wskazuje strzałka. No i muszę iść w tym kierunku, gdzie mi wskazuje ta strzałka, uważam, że to jest pomocne. Ona nam tylko pokazuje... Yy, aha, bo to zmniejszę sobie ten czat. Teraz. No i mamy zabić tego wilka, no więc po prostu klikamy na niego lewym i atakujemy bydle. Jak widzimy, wypadło z niego coś, wilczy kieł i coś jeszcze, podnosimy to E. Tak jak nam pokazuje E, E. Klikamy B i mamy to w ekwipunku. Yy, tu nam pokazuje, że mamy prawym i, i zidentyfikować to. I możemy sobie tą pelerynkę założyć, jak widzimy, mamy ją założoną. Wciskając klawisz C pokazuje nam się nasza postać. Wolfixx niebo, tu możemy nim obracać. Mamy jaki mam poziom, punkty atrybutów, siła, zręczność, witalność, mądrość, obrażenia i et cetera. Tu mamy również ekwipunek, tu mamy hełm, tu mamy zbro-, nie, tu jest y, koszula, sukienna koszula, naszą broń, tu możemy mieć drugą broń lub tarczę, nasz pancerz, kaftan Nimorda, buty, spodnie, tu rękawice widzę, pas, tu chyba naramienniki, no. Tu mamy ubranie i kostium możemy mieć. Dobrze, pod K mamy pewno nasze umiejętności, tak. I mamy do wyboru jakby w każdej rasie Nirmod, Technolog czy Piromanta mamy jeszcze trzy jakby rozgałęzienia. Mamy tu mistrz ostrzy, to wiadomo, że zazwyczaj posługuje się mieczem. Krwawy sierpacz, też tu widzę chyba coś z mieczami. I szkarłatna dłoń, to więc z tego co wiem, on jest taki bardziej na przywołania, przywołuje swoich kompanów, takie brzydkie jakby psy, nie wiem jak to nazwać, takie coś przywołuje i to pomaga w walce. Więc w każdej klasie postaci, czy, czy jak już wspominałem, mamy takie trzy rozgałęzienia i w którąś musimy iść. Albo we wszystkie, to już jak ktoś chce, ale raczej we wszystko tak jechać to nie polecam. No dobrze, to tyle, idźmy do tej babki. Przepraszam za klatkowanie, ale... O, dobrze. Ona się nazywa tam jakoś, dobrze. Co jeszcze? Aha, dobrze, zaliczyliśmy questa Wielkiego Niedźwiedzia. Tu mamy, widać, misję, nam się pojawiają jakieś lochy. To tak, później sobie możesz przeczytać. Co jeszcze mogę pokazać? Gildii nie mam, znajomych, mapa, rzemiosło. O, mamy rzemiosło właśnie. Pod R mamy różne rzemiosło, trochę jak z, mi się kojarzy z World, World of Warcraft, jakieś rzemiosło, że możemy tam zostać kowalem, nie wiem dokładnie jeszcze, zaraz się dowiemy, mamy gdzieś iść. Aha, do teleportu już. Ciekawe. Aha, do mrocznej jaskini. Klikamy, bo jest taki teleport, klikamy na niego lewym. Tu nam pokazuje lewym i podróżuj. To nam chwilkę potrwa, ostatnie piętro.
Tak, i tabem, tak jak w Diablo dwa, bo tylko to mi się łączy wyłącznie raczej kojarzy z tą grą. Wciskamy tab i pokaże nam się taka mapa. Tak samo jak było, jak jest w Diablo. I mamy tu zabijać jakieś tutaj śmieszne stworzonka pierwsze, tu prawy możemy magię użyć. Uważam, że magie są dość ciekawe. Grafika w tej grze, grze w Mythos. O, o, jakiś większy, nie, jakiś bossik, też mam bossy. Dobrze, bez problemu go rozwaliliśmy i pod J mamy takie, jakby to powiedzieć, opisy, tak? Klikamy na niego prawym, przeciągamy tu i mamy początek bitwy Wolfixx. Mam taki opis, klikamy I, prawy i cofa nas do, dobrze mówię? Tak, do początku. To jest taki teleportacja, kamień kotoficzny. Bardzo pomocny, kiedy szybko chcemy się wydostać z jakiegoś y, miejsca. Dobrze, i wracam do naszej ulubionej pani. Wyłączamy tab tutaj. Klikamy na nią tutaj już lewym, potwierdź, tak. Akceptuj, mamy kolejną misję, mamy kupić jakieś miksturki. Śmieszne tu. Chyba u tego pana. Tak. Kupimy, aha, tu. I przeciągamy. I mamy jedną miksturkę. Mamy wrócić z powrotem do tej pani. Jak widzimy, grafika w grze nie jest zła, jest kolorowo, dosyć fajnie, tu możemy przybliżać oczywiście. Do grafiki nie mogę się przyczepić, jest fajna. To są moje oceny tej gry. Dobrze, tu potwierdź, tak, zakończmy tą. Akceptuj. Akceptuj. Przepraszam, mam dużo klatkowanie i... Dobrze. Przedstawienie mistrza. Znowu idziemy za strzałką. Przypominam, że tylko ta strzałka nam y, kieruje nas w tej początkowej wiosce, później niestety jej nie ma. Tak, widzę, że czternaście minut za moment mam. Dobrze, to akceptuję. Zamknij. I tu mam jakieś rzemiosło, ale widzę, że czas mi się powoli kończy. No szybko to zrobię. E, podnosimy, dobra. R. I to właśnie o czym mówiłem, mamy te rzemiosło. Tworzywa, tu możemy młoty, maczugi, ogólnie o broni, biometria, metafizyka. Bierzemy stwórz. Co dalej? Już stworzyłem? Tak. Dobrze, gdzie to jest? To jest to? Nie, nie, to. Dobrze, widzę, że już mi czas mało zostało. A więc jak oceniam tą grę? Tą grę oceniam na siedem z plusem, jest dosyć ciekawa, ciekawa grafika. Przypomina mi bardzo czasy, kiedy grałem, muciłem w Diablo. A i jeszcze jedno. Chciałem powiedzieć o tym, że szukamy kogoś, osoby, która zrobi nam tło do kanału. A więc jeśli umiesz zrobić tło lub znasz kogoś, kto umie zrobić tło do kanału, napisz nam, bardzo czekamy. A więc na tyle z gry Mythos, mam nadzieję, że ciekawe ją wam pokazałem. A więc na tyle, cześć, trzymajcie się.